Cześć, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, w jaki sposób zarobić na przykład tysiąc złotych w internecie? W końcu dużo osób mówi o tym, że można zarabiać online, że jest to proste i że jest to fajny sposób na życie. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy da się zarabiać online oraz jak faktycznie realnie zarobić, nawet nie dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, po prostu takiego szybkiego tysiaka, to w tym nagraniu pokażę Ci szybki plan, jak zrobić to za pomocą produktów cyfrowych. Więc jeśli jesteś twórcą, który chciał zawsze na przykład zarabiać na swoich kursach lub e-bookach, to oglądaj ten film do końca i mam nadzieję, że wyjdziesz stąd z gotowym planem do wdrożenia. Ja nazywam się Kamil Fiszer, jestem twórcą kursów online oraz pomagam innym ludziom zmienić ich życie, wprowadzając ich w świat biznesu online. Zacznijmy od tego w ogóle, dlaczego produkty cyfrowe. Moim zdaniem produkty cyfrowe są fajne z tego względu, że mają niski próg wejścia. Czyli nie musisz ryzykować dużego kapitału, żeby na przykład się zamagazynować. Nie musisz, nie wiem, kupować jakichś towarów i potem one będą ci leżeć na magazynie. Tak jak na przykład może być w przypadku sklepu internetowego. Nie potrzebujesz dużego kapitału i tak naprawdę taki produkt tworzysz raz, a możesz sprzedawać go nieskończoną ilość razy bez dodatkowych kosztów, na przykład produkcji, czy bez poświęcania dodatkowego czasu na tworzenie kolejnych produktów. Dodatkowo, jak zapewne widzisz, jest aktualnie bardzo wysoki trend, jeśli chodzi o sprzedaż produktów cyfrowych. Wszelkiego rodzaju kursy online, e-booki, jakieś checklisty tak naprawdę dopiero przeżywają największy rozkwit. W tym momencie, jak pokazują statystyki, jesteśmy gdzieś mniej więcej w połowie wartości rynku, która w najbliższych latach ma się jeszcze podwoić, a już na ten moment wynosi ponad trzysta miliardów dolarów. Dlatego uważam, że jest to odpowiedni moment dla wszystkich osób, które myślały o, o tym, żeby zacząć dzielić się swoją wiedzą, zarabiać na swoim doświadczeniu, aby wejść w ten rynek i naprawdę odciąć swój kawałek tortu. Jeszcze nie jest za późno. Ja wiem, że wiele osób często mówi, że no już teraz jest tyle kursów, że już się nie da na tym zarabiać. Ale tak samo mówili trzy lata temu, tak samo mówili rok temu i tak samo powiedzą za dwa lata. Natomiast ty po prostu zacznij działać i rób swoje. To, od czego trzeba zacząć, to znalezienie pomysłu na produkt. I bardzo często, kiedy rozmawiam z twórcami, to słyszę o ich pomysłach, natomiast kiedy opowiadają mi o swoich pomysłach, zadaję im jedno pytanie. To pytanie brzmi, jaki konkretnie problem rozwiązujesz swoim produktem? Ponieważ musisz mieć świadomość tego, że ludzie nie kupują dzisiaj twojego produktu. Ludzie mają w dupie twój produkt, nie obchodzi ich twój kurs, twój e-book. Ich obchodzi rozwiązanie swojego pro- problemu. Więc jeśli ty dzisiaj swoim produktem zaczniesz rozwiązywać problemy innych, to już połowa sukcesu za tobą. Przykładowo, jeśli ktoś na przykład chce dzisiaj schudnąć, to nie mów o tym, że po prostu schudniesz. Mów o tym, że na przykład odzyskasz zdrowie, będziesz mieć lepszą sylwetkę, zbudujesz pewność siebie. To są konkretne problemy, które ktoś chce rozwiązać. Zazwyczaj. Kolejna rzecz, znalezienie niszy. Jeśli dzisiaj masz na przykład wiele pomysłów lub nie masz właśnie pomysłu na swój produkt, wiesz, że no, można zarabiać na kursach, ale siedzisz i zastanawiasz się, kurde, na czym ja mógłbym zarabiać.
To znajdź niszę w taki sposób, aby zastanowić się po pierwsze, co potrafisz robić. Może to być związane z twoją pracą lub może być to związane z jakimiś twoimi umiejętnościami dodatkowymi, pozazawodowymi. Przykładowo, jeśli jest to twoje hobby typu granie na pianinie, zrób kurs o tym, jak zacząć grać na pianinie. Jeśli przykładowo czujesz się świetnie w kuchni lub jesteś na przykład kucharzem, kucharką, możesz stworzyć produkt o tym, jak na przykład w godzinę przygotować posiłki, takie wiesz, do pudełek na kolejne cztery dni, żeby zaoszczędzić czas. Problem, jaki rozwiązujesz? Długie godziny stania w kuchni, to, że musisz codziennie gotować oraz to, że po prostu nie masz na to czasu, więc oddajesz ludziom czas. W ten sposób znajdziesz swoją niszę i będziesz wiedział dokładnie, gdzie po prostu ulokować swój produkt. Więc po tym filmie, jeśli nie masz jeszcze pomysłu, wypisz sobie wszystkie swoje umiejętności, te zawodowe, jak i te pozazawodowe, swoją hobby, pasję. Dodatkowo możesz zastanowić się, jaki problem w życiu udało Ci się rozwiązać, bo istnieje duża szansa, że są inne osoby, które mają podobny problem i chętnie Ci za to zapłacą. Przykładowo mam taką kursantkę Anię, która rozwiązała właśnie jeden z problemów, jeśli chodzi o wychowywanie dzieci. Stworzyła swój produkt w oparciu o własne doświadczenie, czyli jak przestać się denerwować na swoje dziecko, bo wiadomo, zawsze przychodzi taki moment, kiedy już po prostu wychodzisz z siebie, kiedy masz dzieci. Ja nie mam, ale mam młodszego brata, dużo młodszego, więc pamiętam, jak to było. I, i ona po prostu opracowała system tego, w jaki sposób dogadać się z dzieckiem. Stworzyła produkt w oparciu właśnie o swój system. Dzisiaj sprzedaje i zarabia nawet siedemdziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Więc jest to bardzo fajny pomysł na to, żeby zobaczyć, jaki właśnie udało Ci się rozwiązać problem, jaki ból tak naprawdę pokonać i jeśli są inne osoby, które mają podobne problemy, to po prostu dać im to w formie gotowego rozwiązania. Kiedy masz już swoją niszę, to teraz należy tak naprawdę stworzyć swój produkt. Nie musi to być wielki produkt, nie musi być to produkt na bardzo zaawansowanym poziomie. Zdradzę Ci pewien sekret, o którym mało osób wie, szczególnie te osoby, które są perfekcjonistami lub mają bardzo dużo wiedzy. Nie musisz być ekspertem i doktorem habilitowanym z, danej, z danego tematu, aby stworzyć wartościowy produkt. Tak naprawdę, jeśli skierujesz się do rynku początkującego, to wystarczy, że będziesz o krok przed klientem, aby nauczyć te osoby i dać im wartość. Przykładowo, nie musisz być wirtuozem gry na pianinie, ale jeśli tworzysz kurs gry na pianinie dla osób, które nawet nie wiedzą, jak tak naprawdę poruszać się po klawiaturze, to jeśli dzięki tobie nauczą się paru podstawowych akordów i nauczą się zagrać parę piosenek, to już będą zadowolone, ponieważ już przejdą z tego punktu A, gdzie nic nie wiedzą, do punktu B, gdzie potrafią już coś zrobić. Dlatego nie komplikuj i jakby nie wstrzymuj sam siebie przed działaniem, bo naprawdę zastanów się po prostu nad tym, co zrobić, aby klient z tego punktu znalazł się tu. I gwarantuję Ci, że jeśli znajdziesz swoją niszę, w której masz jakąś wiedzę i skierujesz swój kurs, swój produkt do rynku początkującego, czyli do osób, które nie mają zielonego pojęcia w tym temacie, to będą zadowolone i będziesz w stanie dać im wartość. Jeśli chodzi o sam proces tworzenia produktu, rozpisz sobie na początku moduły lub, lub rozdziały, które chcesz umieścić w kursie bądź e-booku, a następnie po prostu usiądź i nagraj tę lekcję lub napisz po prostu jakby wkład tego, co ma się znaleźć w tych rozdziałach. I tutaj znowu nie potrzebujesz masy sprzętu, nie potrzebujesz mieć studia telewizyjnego, żeby nagrać swój kurs. Wystarczy ci tak naprawdę bardzo często twój telefon, który masz w ręku, ewentualnie jakiś mikrofon krawatowy. Jeśli chcesz przygotować e-booka, skorzystaj z takich narzędzi jak na przykład Canva. Po prostu zrób to, usiądź, zrób to, zadbaj o to, żeby był w miarę dobry dźwięk, w miarę ogarnięty kadr i to w, w zupełności ci wystarczy, bo dużo ważniejsze jest to, co mówisz, a nie to, jak wygląda otoczenie. Oczywiście ważne, żeby było dobre światło, dobry dźwięk, to będzie ważne, a w e-booku, żeby był on przejrzysty, żeby nie był zawalony tekstem, no i żeby po prostu było to wszystko czytelne i dobre w odbiorze. Kiedy masz już swój produkt, przechodzimy do sprzedaży, czyli tego, co jest tak naprawdę najważniejsze. I teraz możesz się zastanawiać, w jaki sposób sprzedawać, w jaki sposób dotrzeć do klientów. Wiele osób zaczyna od na przykład budowania swoich social mediów, jednak ja nie uważam, aby była to najlepsza strategia. Dlaczego? Dlatego, że możesz poświęcić rok na to, aby codziennie postować, codziennie wrzucać relacje, tańczyć na rolkach i tak dalej, generować ten zasięg, po czym po roku okaże się, że na przykład okej, ale nikt nie kupuje, albo będziesz napierdalał przez cały rok, będziesz mieć trzysta, pięćset obserwujących. Ja wiem, że kiedy wyobrazimy sobie pięćset osób na przykład na sali, to jest to dosyć pokaźna liczba osób, natomiast sprzedażowo będzie to mała skala. Dlatego to, co możesz zrobić, aby przyspieszyć ten proces, tak naprawdę wystartować od razu, to wykorzystanie płatnej reklamy i ruchu po prostu na przykład z Facebooka, z Instagrama poprzez płatną reklamę. Dzięki temu nie będziesz musiał mieć społeczności. Wystarczy ci to, że dotrzesz poprzez reklamę do odbiorców, których na przykład następnie skierujesz na swoją stronę z ofertą. To, co jest ważne tak naprawdę, to oferta. To ona jest sercem kampanii. Twój produkt do momentu, kiedy ktoś nie podejmie decyzji o tym, że chce go kupić, tak naprawdę dla niego nie istnieje, bo twój produkt ktoś zobaczy dopiero, gdy go kupi. Czyli naszą rolą, twoją rolą w tym momencie jest to, aby przekonać odbiorcę do zakupu. Czyli musisz stworzyć naprawdę dobrą, perswazyjną ofertę do tego, aby ktoś stwierdził: ok, zaufam tej osobie i po prostu od niej kupię. To, co jest ważne w ofertach, to to, aby mówić o tym, co jest ważne dla odbiorcy. Nie mów o tym, że masz świetny kurs, nie mów o tym, że masz najlepszego e-booka na świecie. Skup się na tym, aby pokazać takiej osobie problem, to miejsce bólu, w którym jest dzisiaj, następnie pokazać, że sytuacja nie musi wcale tak wyglądać, a następnie zbudować wizję tego, co ktoś może osiągnąć, jak może zmienić się jego życie. I dopiero wtedy, kiedy zbudujesz te trzy elementy, pokaż swój produkt jako metodę, jako ten pojazd, który przewiezie tą osobę z tego punktu A do punktu B, czyli z miejsca bólu do miejsca z wizji, w którym ten twój klient chce się po prostu znaleźć. Czy możesz na przykład zacząć od tego, jeśli jesteśmy w tej branży odchudzania, tak jak wcześniej, żeby powiedzieć: hej, być może próbowałeś już wielu diet, być może trenowałeś, głodziłeś się, brałeś jakieś tabletki na odchudzanie, ale nic nie dawało rezultatu. Wiesz dlaczego? Bo prawdopodobnie zabrakło ci dobrego, odpowiedniego systemu. Znam to doskonale, bo ja też latami próbowałem schudnąć. Chodziłem na siłownię, pracowałem z różnymi trenerami, ale w końcu zauważyłem, że to wszystko nie działa, ponieważ jeśli nie zastosujesz tego i tego, to tak naprawdę cały ten misterny plan może iść się Może sobie, może sobie iść. Jednak sytuacja nie musi wcale tak wyglądać, bo ja dzisiaj wiem, po tym jak sam schudłem trzydzieści kilo, po tym jak przeprowadziłem dziesiątki moich klientów przez proces odchudzania, że wystarczy, że połączysz na przykład to i to po to, aby zacząć na przykład, nie wiem, przyspieszyć swój metabolizm i tak dalej. I jakby, zobacz, płyniesz w tym, ok? Czyli jakby nie skupiasz się tutaj w ogóle na samym produkcie, nie skupiasz się na tym, jaki on jest zajebisty, skupiasz się na kliencie, na tym, co jest dla niego ważne. Tak naprawdę to jest coś, co ci wystarczy. Jeśli przejdziesz przez te kroki, czyli znajdziesz swoją niszę, określisz problem klienta, jaki rozwiązujesz, stworzysz produkt, który twój klient będzie chciał, który rynek w ogóle chce, a następnie napiszesz dobrą ofertę i poprzez reklamę dotrzesz do twoich potencjalnych klientów, tak naprawdę w tym miejscu zaczyna się twój biznes. To nie muszą być skomplikowane lejki sprzedażowe. Zacznij od czegoś prostego. Zacznij od tego, aby po prostu stworzyć produkt i wypuścić go w świat. Pamiętaj o tym, że oferta jest najważniejsza, że oferta jest kluczem, jest sercem twojej kampanii. I tak naprawdę nie komplikuj tego procesu. Ja wiem, że biznes online wydaje się trudny, wydaje się skomplikowany, że tego jest wiele. Z drugiej strony innym się wydaje, że wystarczy stworzyć e-booka i już <laughs> będą milionerami. Tak to nie działa. Natomiast powiem Ci jedną rzecz, że biznes online tak naprawdę jest prosty. Nie jest łatwy, ale jest prosty. I tak naprawdę to, czy wystartujesz, czy ci się uda, zaczyna się od jednej rzeczy, od twojej decyzji, od tego twojego właśnie pierwszego stworzonego produktu, od twojej pierwszej stworzonej oferty, od twojej niszy, w której się osadzisz. Więc jeśli ty dzisiaj czujesz, że masz wiedzę, że masz to doświadczenie, którym chcesz się podzielić z innymi, to po prostu zrób to. Zrób to w takiej kolejności, w jakiej ci powiedziałem. Wiem, że to jest film na YouTubie i że nie mogę tego rozwinąć jakoś mega, mega, mega obszernie, ale mam nadzieję, że troszkę ci to zainspirowało i daje ci to pewien kierunek tego, w, w, gdzie możesz podążać i co tak naprawdę jest ważne w tym wszystkim, bo nie liczą się lajki, nie liczą się obserwacje, liczy się system, który pozwoli ci skutecznie przekonać odbiorcę do tego, aby zdecydował się na zakup właśnie u ciebie. To jest początek. Początek, który pozwoli ci zarobić ten pierwszy tysiąc złotych. Natomiast jeśli chciałbyś zarobić więcej i chciałbyś dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobić i jak dokładniej te wszystkie elementy krok po kroku tak naprawdę przejść, to możesz kliknąć w pierwszy link w opisie tego filmu, gdzie zapraszam Cię na moje bezpłatne, prawie trzydziestominutowe wideo, w którym pokażę Ci krok po kroku cały system, w jaki sposób działam ja, w jaki sposób działają moi kursanci z mentoringu, których jest już ponad tysiąc sto i którzy zbudowali biznesy zarabiające od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie i to każdego miesiąca. Ja bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Gratuluję, że dotarłeś aż do tego momentu. Zostaw oczywiście łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Będę Ci za to mega wdzięczny. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Kamil Fiszer i do usłyszenia. Cześć!